Witajcie moi drodzy. Dzisiaj opowiem Wam o książce Stephena Kinga, a więc właściwie ja mam akurat z tym autorem po drodze, czyli nie miałam takiej sytuacji, żeby przeczytać jakąś jego powieść, która by mi się nie podobała. Może, nie wiem, miałam takie szczęście, że trafiałam na same fajne, albo po prostu ten styl mi leży. I tak się też stało z książką Pan Mercedes. Tą propozycję chętnie posłuchałam od vloga Karateusz, który mówił w jakimś tam zestawieniu o takich swoich najlepszych kryminałach i thrillerach. Ja o dziwo nigdy z tym tytułem się nie spotkałam i dowiedziałam się, że jest to trylogia. I oczywiście wypożyczyłam też tom drugi i trzeci. Tytułów teraz nie pamiętam, później Wam powiem. W każdym bądź razie tak, tom pierwszy Pan Mercedes. Można na nim poprzestać, aczkolwiek myślę, że też tak Was ta historia chwyci, że będziecie chcieli czytać dalej. Chociaż ona też tutaj jest jakby zwartą, zamkniętą i tylko sam koniec książki dopowiada nam, że jeszcze coś będą jakieś przygody, coś się będzie działo. Jest to książka bardziej kryminał niż thriller i jak to tu ładnie z tyłu napisane, ja się w pełni z tym zgadzam, powieść detektywistyczna, bo mamy tutaj detektywa, emerytowanego policjanta Billa, a więc inaczej Williama, słuchajcie, Hodgesa, nie wiem jak to, no Hodges się pisze, Hodgesa, niech będzie, że będę się posługiwała William. Więc mamy tutaj Williama, który ma również taki pseudonim Kermit i on jest na emeryturze, mieszka sam, jest policjantem takim typowym, wiecie, rasowym z tych książek, a więc gdzieś tam rodzina po drodze się rozsypała, ma oczywiście byłą żonę, ma córkę, z którą nie bardzo utrzymuje kontakt i tak sobie siedzi sam w tym swoim mieszkaniu na emeryturze, ogląda różne głupkowate programy w telewizji, wychodzi na zakupy i właściwie no, prowadzi bardzo taką nudną egzystencję. Ale już od samego początku książki to się bardzo drastycznie zmienia. A ogólnie książka, powiem Wam, zaczyna się od takiej akcji, gdzie ja się śmiałam, bo nie czytałam w ogóle opisu tutaj tylnego i nie wiedziałam kompletnie, czego się spodziewać, wiecie? I polecam Wam to, bo myślę, że to czasem czytanie opisu z tyłu zabiera nam jakąś dozę przyjemności, cząstkę, kiedy mniej więcej wiemy, jaki jest główny temat nakreślony w książce, ale bardzo fajnie, spróbujcie kiedyś powstrzymać się od przeczytania opisu i po prostu sięgnijcie od razu po treść książki. No ja oczywiście, jak to wiadomo, pierwszy rozdział, mamy jakichś bohaterów, no to sobie myślę, trzeba zapamiętać, tak, to jest główny bohater, pewnie nazywa się tak i tak, a to jest pani, nazywa się tak i tak. No i nic bardziej mylnego. Jest tutaj coś po prostu stworzonego, no cudownego moim zdaniem przez Kinga, bo okazuje się, że już w tym pierwszym rozdziale tak naprawdę to nie będą nasi główni bohaterowie, bo ci ludzie po prostu giną. I to giną w sposób straszny. Mianowicie książka tak wciąga, słuchajcie, od samych pierwszych stron.
Wyobraźcie sobie, że mamy atmosferę parkingu, gdzie zbiera się tłum ludzi bezrobotnych, a zbiera się już po nocy, po to, żeby być właśnie zajmować te jedne z pierwszych miejsc, bo o 9 rano mają tam otworzyć targi pracy i ma być tam zaoferowanych 1000 miejsc pracy co najmniej, tak, dla tych pierwszych wchodzących. Ale ogólnie wiadomo, no centrum pracy w dobie recesji, kryzysu gospodarczego, jak najbardziej bardzo dużo osób chętnych i my poznajemy właśnie tych ludzi, którzy tam koczują, dostają się tudzież piechotą, tudzież autobusami, taksówkami podjeżdżają i zajmują jeszcze w zimnie to miejsce na dworze, na parkingu stojąc. Zaczyna się robić taki, wiecie, ślimaczek, bo tu już jest bardzo duża kolejka ludzi. Ogólnie no już stoi dosyć wielki tłum. No i poznajemy tam właśnie część tych postaci, które stoją, co ja właśnie myślałam, wiecie, że to główni bohaterowie są. I nagle jest scena, i to jest na samych pierwszych stronach książki, że wjeżdża na ten parking Mercedes, duży, duży samochód i z całym impetem, bardzo rozpędzając się do niemożliwości, gaz do dechy, wjeżdża po prostu właśnie tłum tych ludzi. Zabija na miazgę, zabija 8 osób, a rani bardzo dużo, dużo więcej. Po czym ucieka z tego miejsca zdarzenia. O dziwo udaje mu się, czyli to jest wszystko tak zaplanowane, każdy krok, on po tych ludzi rozjeżdża i po prostu ucieka. I my już wiemy wtedy o matko. To jest kwiecień 2009 roku. Wiemy, że to nie są wcale główni bohaterowie, będzie ktoś inny w tej książce. No i faktycznie od następnych stron, następnego rozdziału poznajemy tego detektywa, o którym Wam powiedziałam, czyli tego emerytowanego policjanta. Wiemy o nim tylko to, że dosyć jest taki no, znużony, cały czas trzyma broń taką swoją w szafeczce. Może ma gdzieś takie myśli, żeby zakończyć ze swoim żywotem. No generalnie nudzi mu się, tak? Nudzi mu się na emeryturze, bardziej egzystuje niż żyje. No i nagle pewnego dnia przychodzi mu pocztą skrzynka, do skrzynki poczta, to się ja dzisiaj mylę, słuchajcie, na odwrót, ale jestem mega zmęczona po dzisiejszym dniu, bo tak naprawdę miałam dużo zajęć. No ale spróbuję jakoś to jeszcze ładnie, składnie opowiadać, więc dostaję pocztę i w tej poczcie, oczywiście poza tam rachunkami i ulotkami reklamowymi różnymi, znajduje list. List napisany specjalnie do niego, adresowany i o dziwo podpisuje się tam zabójca właśnie tych ludzi z parkingu. I jeszcze w tym liście on właśnie wykazuje się dużą znajomością, wiedzą o życiu tego emerytowanego policjanta i wręcz mu tam wypomina, że słuchaj, ty taki owaki, super miałeś na koncie tyle sukcesów, pięknie cię pożegnano, stałem takim, wiecie, no, celebrycko, że wielka postać w historii policji i co? I nie rozwiązałeś tej sprawy do dzisiaj. I on tak z niego trochę, wiecie, trochę kpi, trochę szydzi i trochę daje mu takie wyzwanie, że no może byś wreszcie mnie spotkał, może w końcu pora tą sprawiedliwość I ten tytuł zasłużony policjanta, po prostu tam nagrodę, tak, jakieś odznaczenia honorowe, faktycznie no, zrealizować w praktyce i złapać mnie. No i tak, bo on też jakby podziwia tego policjanta za te różne sprawy z przeszłości rozwiązane, ale dziwi się, że właśnie sam nie został ujęty, nie został złapany. No i mu to wypomina i daje mu niejako wyzwanie, rzuca rękawice. Naszemu bohaterowi okazuje się, że to bardzo po prostu no, dobry krok, na taki prezent wręcz czekał, bo on zaczyna wreszcie żyć, wiecie, zaczyna sobie stawiać właśnie ten cel i jest zmotywowany, żeby jak najbardziej, poza oczywiście policją, no bo on nie może tego listu od razu na policję dać, bo wtedy nie mogliby mu pozwolić żadnych działań wykonywać, on postanawia, że sam drogą dedukcji swojego doświadczenia, właśnie tą mnogością czasu wolnego, że rzeczywiście spróbuje złapać, wyłapać tego mordercę z tłumu. No i wszystko byłoby fajnie, gdybyśmy tak mało, wiecie, nie, o tym mordercy wiedzieli, albo wręcz nie fajnie, bo z reguły jest tak w kryminałach, że my do końca prawie nie wiemy, kto morduje i dlaczego. A tutaj już w kolejnym rozdziale poznajemy pana Brady'ego, znowu oczywiście nazwisko trudne, Brady'ego Hartsfielda. Jest to młody, 28-letni pracownik takiej firmy, w sumie można powiedzieć, Discount Electronics, czyli takiej firmy, która trudni się rzeczami różnymi komputerowymi, ma w sobie jakby taki zespół ludzi do wysyłanych samochodami, garbusami charakterystycznymi bardzo do klientów do domu i pomagając im rozwiązywać różne problemy techniczne z komputerami. Oczywiście w dobie, w tych czasach jest tak, że dużo tam głównie ludzi starszych korzysta, takich, którzy się nie znają i takie bardzo, no, bardzo takie, wiecie, banalne są tutaj problemy, ale oni oczywiście, ci informatycy, no trochę się śmieją jakby z tej głupoty ludzkiej, tak, z tej niewiedzy. I oczywiście szybko je rozwiązują i mają kolejne zlecenie, kolejny fach w ręku, ale ogólnie jest to praca słabo prosperująca, w tym czasie właśnie wszystkie te firmy, zakłady upadają, wobec czego wiemy, że on też pracuje w drugim miejscu i on tak naprawdę z pierwszej pracy leci do drugiej i tą drugą jest rozwożenie takim samochodzikiem z lodami właśnie lodów i sprzedaż na ulicy. On tam jeździ z takim samochodzikiem z melodyjką i jeździ po różnych uliczkach, sprzedaje dzieciom, nie tylko oczywiście dzieciom, lody. I to jest jego druga praca. Ale oczywiście od samego początku wiemy, że to on jest tym mordercą. Dlaczego? Bo on będąc w pracy wspomina sobie to, jak było cudownie wjechać w tych ludzi, jaką to mu sprawiło przyjemność, że właściwie może powtórzyłby to jeszcze raz, ale z drugiej strony w liście napisał, że on już nigdy tego nie zrobi, chce tylko być za tamten czyn uznany właśnie jako sprawca. Robi różne błędy takie, wiecie, ortograficzne, sprawca pisze przez V. Z drugiej strony używa liczb zamiast opisu słownego danej cyfry czy liczby. No, jakby analizuje ten detektyw, ten jego list na wszystkie możliwe sposoby i wyłapuje różne takie właśnie już cechy charakterystyczne, które mógłby o tym pisarzu, co ja mówię, <laughs> o tej osobie, która ten list napisała, o nadawcy stwierdzić.
No i powiem Wam tak, jak już wiemy, że ten Brady, to człowiek tak czyta i myśli o rany, bo ten Brady tak, wiemy, że mieszka z matką, alkoholiczką, wiemy, że właśnie ma te 28 lat, nie ma dzieci, że bardzo źle wspomina gdzieś tam przeszłość i że to nie tylko właściwie jakby w jego grzechach, że się tak wyrażę, jest przejechanie tego tłumu ludzi, ale że też miał swój udział jak najbardziej duży w śmierci właściciela samochodu, którym tych ludzi rozjechał, mianowicie takiej pani Oliwii, której ten samochód po prostu sprzątnął, wypożyczył powiedzmy, i że on tą kobietę potem prześladował przez komputer. Oczywiście na przykład takie dźwięki tam uruchamiał w tym komputerze, że duchy do niej przemawiają tych przejechanych osób, że jak ona mogła, bo ona gdzieś tam też ma wyrzuty sumienia, że kurczę, zostawiła kluczyk w samochodzie, czy jak to się stało, że ktoś ten jej samochód w ogóle się do niego dostał, ukradł go i tak dalej. I ma troszeczkę wyrzuty sumienia, że to było tym jej samochodem dokonany ten czyn. Zwłaszcza, że zginęła między innymi taka młodziutka matka z bardzo maleńkim dzieckiem, które karmiła piersią. I to właśnie myślałam też, że jest jedna z głównych bohaterek, no ale jak się okazało nie. Jest to jeden z główniejszych trupów z tych 8 osób, które niestety na samym początku książki giną w sposób bardzo drastyczny. No i teraz tak, ten Brady wspomina właśnie to będąc w pracy. Oczywiście współpracownicy nie słyszą tych jego myśli, to są tylko my je czytamy i już wiemy, że to jest facet odpowiedzialny za to. No i też wiemy, że w dzieciństwie, kiedy był jeszcze dosyć małym chłopcem, miał młodszego brata Frankiego, który wykazywał tak jakby troszeczkę jakieś takie cechy upośledzenia umysłowego po tym, jak zakrztusił się kawałkiem jabłka bodajże. Został odratowany, ale niestety właśnie miał takie trochę jakby opóźnienie rozwojowe. No i bardzo przez to wymagał dużo czasu, pielęgnacji, opieki ze strony matki, która przez niego, przez ten czyn, znaczy przez to zaistniałą sytuację, przepraszam, nie mogę się dzisiaj wysłowić coś, przez tą sytuację właśnie nie mogła pójść do pracy, no i też jakby oni no, popadali w coraz większe ubóstwo, ale też mieli dosyć tak zwyczajnie z przemęczenia opieki nad tym chłopcem i coraz bardziej ich irytował. I w którymś momencie jakby i syn, i matka dokonują takiego no niby wypadku, ale tak naprawdę jest to troszeczkę, można powiedzieć, morderstwo z premedytacją. I oczywiście to tuszują, że niby był wypadek, Franki spadł ze schodów, tak, rozbił sobie głowę i nie żyje. I żyją jakby z tym piętnem i ta matka, i ten syn. I to jest w ogóle bardzo taka chora relacja, bo ona gdzieś tam cały czas mówi do tego syna cukiereczku, gdzieś tam nie tyle jakby takie zbliżenia są intymne, wiecie, no takich wielkich gabarytów, ale gdzieś potrafią na przykład spać obok siebie, leżeć, dotykać się. To, no, facet, można powiedzieć, no jest jakimś wariatem przez to wszystko, co gdzieś tam przeżył. Natomiast też wielka odpowiedzialność na nim spoczywała, że on jakby ten dom prowadził w ogóle przez te dwie prace, no bo ta matka nie pracowała, upijała się, popadła po prostu w totalny alkoholizm i nic do niej nie docierało.
No i teraz jakby troszeczkę mamy ten rys jego psychiczny, tak, skąd to się mogło wszystko wziąć, te pragnienia dziwne, zabijania ludzi. I widać, że on cały czas no gdzieś tam na tyle to wspomina, że wie, że jeżeli, znaczy my wiemy, tak jakoś czytając, że jeżeli coś go sprowokuje i zdenerwuje, coś lub ktoś, czytaj ten detektyw, to on może znowu pójść, popłynąć w takie właśnie jakieś grube przestępstwo. Nie wiadomo tylko gdzie i kiedy, ale ma normalnie w piwnicy całe takie centrum dowodzenia w postaci komputerów, jest w ogóle bardzo dobrym komputerowcem, ma 6 chyba tych komputerów, ma też taki gadżet specjalny, którym właśnie przez fale jakby dźwiękowe potrafi takie auta, które mają ciągle ten sam taki, wiecie, pip, zamykanie auta automatyczne takie na ten pstryczek, wiecie, w pilocie, to on po prostu to wychwytuje, jest tym urządzeniem i jest w stanie później jakby udawać ten dźwięk, że może dowolny samochód, z którego ściągnął ten dźwięk, otworzyć i zamknąć, kiedy on chce, tym swoim właśnie mini pilocikiem. No i ogólnie jest taki facet, wiecie, no bardzo też z wyglądu niepozorny, tak jak piszę tutaj, zwyczajny i przez to właśnie też nie rzucający się w oczy w tłumie. Nie ma jakichś takich cech szczególnych, charakterystycznych. No i zaczyna się tak naprawdę właśnie cała akcja, bo zaczyna się polowanie, tak? Zaczyna się taka walka z czasem, kto pierwszy, czy w ogóle ktoś, czy on podejmie tą rękawicę, widać, że podejmuje, ale ma też duże takie no, wątpliwości ten detektyw, czy właśnie powinien iść faktycznie w tej grze solo, ale tak naprawdę stwierdza, mimo że spotyka się ze swoim takim przyjacielem dawnym z policji, takim Pitem, że jednak on chciałby, wiecie, no ambicjonalnie do tego podchodzi, rzeczywiście ma wyrzuty sumienia, że on tej sprawy nie rozwiązał i stwierdza, że właściwie ma no tyle czasu wolnego, policja ma mnóstwo różnych innych zadań i przestępców jeszcze do złapania, że on spokojnie może cały ten czas poświęcić tylko i wyłącznie na pana Mercedesa i się na to decyduje. A morderca taką mu daje furtkę w pierwszym liście, że daje mu możliwość skontaktowania się z nim pod błękitnym parasolem. I to jest taki jakby serwis internetowy, strona taka, trochę z czatami, gdzie można właśnie kogoś poznać, trzeba się zarejestrować, zalogować. I tu jak widzicie nawet na okładce jest taki błękitny parasol, on właśnie ma jakby znaczenie w tym takim świecie tutaj, tym elektronicznym, wirtualnym. I jeszcze bardzo ważną postacią, która w tej książce odegra dużą rolę, jest taki afroamerykański chłopiec, młodzieniec, który pomaga właśnie temu Billowi odpłatnie w takich różnych pracach typu skoszenie trawnika, jakichś takich, wiecie, fizycznych, nie wiem, grabienie liści. Po prostu sobie dorabia, bo chce się dostać na studia, chce pójść właśnie dalej się uczyć. I oni się bardzo zaprzyjaźniają i ten chłopiec bardzo dobrze zna się też na komputerach, co będzie oczywiście wykorzystane w tym śledztwie, ale takim jakby kulminacyjnym momentem, w którym właśnie ten nasz William decyduje się Na starcie i na rozwiązywanie tej zagadki kryminalnej, w sensie na złapanie tego przestępcy, jest poznanie siostry, zaraz, żeby ja to nie, słuchajcie, nie, tak, siostrę. Poznaje siostrę tej Oliwii, czyli tej kobiety, która była właścicielką tego Mercedesa, która zresztą właśnie umarła dosyć szybko właśnie później i uznane jest za śmierć naturalną, natomiast właśnie po tym, jak jest na pogrzebie tej kobiety i spotyka się z jej siostrą Janie, to on widzi Janie Patterson, to też chciałby jakby zahaczyć o taką, zapytać, czy ona miała jakiś kontakt właśnie z tym mordercą, z tą osobą, która jej ukradła auto, czyli nawet nie mógł powiedzieć na razie morderca, tak, bo to wie tylko on, ale się okazuje, że ta Janie od samego początku, ona szuka kontaktu z tym detektywem, bo właśnie od razu po tym pogrzebie, bo mówi, że nie wierzy w to, że jej siostra po prostu umarła śmiercią naturalną, bo dostała taki list i pokazuje, że właśnie dostała, słuchajcie, list od pana Mercedesa i prosi tym samym o pomoc w śledztwie, bo tam też właśnie jakby ten pan Mercedes jej, no szykanuje ją, tak, w tym liście i ona wie, że prawdopodobnie przyczynił się także do jej śmierci, tylko nie potrafi tego udowodnić. Wiecie co, ja nie wiem, czy ja zawsze muszę coś pokręcić, ale wiedziałam, że coś mi nie pasowało, co powiedziałam o tej Oliwii i rzeczywiście sprawdziłam w takich swoich podręcznych notatkach i okazało się, że ta Oliwia nie umarła śmiercią naturalną, tylko połknęła tabletki, pigułki i po prostu, no rzekomo popełniła samobójstwo. Ale właśnie w tą wersję samobójstwa jak najbardziej nie wierzyła jej siostra i jeszcze jak znalazła ten list właśnie od tego mordercy, no to tym bardziej wiadomo było, że raczej ta siostra by sama tego samobójstwa nie popełniła. To tyle, bo tam chyba powiedziałam, że śmierć naturalna. To nie była śmierć naturalna, to była uznana przez policję, przez stróżów prawa, po prostu śmierć samobójcza. No i tyle. A resztę już powiedziałam wszystko dobrze, nic nie pokręciłam. Przepraszam Was za ten szczególik. No i w tym momencie już tworzy się tam taki tandem, tak, osób wtajemniczonych w tą sprawę, bo jest i ten William, i jest ta Jamie. I oni razem próbują właśnie przy okazji, zakochując się w sobie, ale to jest bardzo pięknie opisane w tej książce, próbują właśnie rozwiązać tą, no, wpaść na trop, kto jest mordercą. I tak naprawdę cała już ta książka, powiem Wam, ona jest gruba, ale co dziwne, bo powiem Wam tak, ma stron 574, ale to się tak szybko czyta, błyskawicznie, tutaj tak szybciutko idzie akcja, że powiem Wam, że no ja Dawno nie czytałam takiego grubasa, którego by się czytało tak naprawdę szybciutko, płynniutko i wierzcie mi, że jak wsiąkniecie, jak zaczniecie, to będziecie chcieli ciągle czytać dalej. Niesamowicie dobrze napisana książka moim zdaniem, faktycznie detektywistyczna i co jest ciekawe dla mnie, chyba takie najważniejsze, najbardziej takie, co mnie zaskoczyło pozytywnie, to to, że mimo, że z pozoru wszystko wiemy, tak? Bo tu nie ma nic już do rozwiązania. Wiemy, kto zabijał, wiemy mniej więcej, tak, dlaczego, że gdzieś tam psychol i wiemy, kto będzie to badał, kto jest na tropie tego mordercy, więc kwestia tylko takiej ich gry, wiecie, no takiego wyścigu, kto pierwszy, czy ten przejdzie z następną jakąś zbrodnią do historii wielką, takim w społeczeństwie ważną, czy jednak ten detektyw pierwszy go złapie, tak? No jeszcze ten chłopak właśnie dopomaga, jeszcze tam później taka kuzynka. No generalnie zaskoczyło mnie to, że pomimo właśnie tego, że my wszystko wiemy, bo tu już nie ma co do odkrycia, nie ma nic do zastanawiania się, to to się tak ciekawie czyta i tak się kibicuje, wiecie, temu detektywowi i to, że jest to pokazane ciągle z dwóch stron, bo mamy faktycznie na przemian, tak? Raz widzimy, co się dzieje w życiu tego detektywa i tam są różne po kolei rzeczy, co on robi, jakie ma pomysły i zaczynają też tą korespondencję wirtualną ze sobą. Właśnie i co myśli i co robi ten Brady. I to jest naprawdę szalenie interesujące, bo to jest bardzo takie filmowe. Czyli wręcz widzimy jakby sceny, wiecie, co się z jedną postacią dzieje, nagle widzimy co z drugą, co one w tym samym czasie robią, też wiemy. I tu też jest to opisane, że ten w tym czasie w tym sklepie kupuje to i to, ten jest w tym czasie, myśli, rozmawia z tą. I powiem Wam, że naprawdę no, bardzo mi się podobała ta książka. Właśnie to, że ona ma takie zwroty akcji, w sensie bardzo zaskakujące wydarzenia od samego początku, bo jak przyznacie, no taki wstęp, że poznajecie ludzi, którzy się wydaje, że będziecie ich, wiecie, losy poznawać, no bo to jak główni bohaterowie są przedstawiani, trochę o nich wiemy i nagle oni giną, tak? Po czterech stronach. Czyli zaczyna się książka z grubej rury i tak naprawdę ma kilka takich momentów, kiedy my myślimy, niemożliwe. Nie? Mówię, niemożliwe, że King takie coś się zdecydował zrobić i rzeczywiście ta książka naprawdę trzyma w napięciu, bo ma takie rzeczy zupełnie zaskakujące. Ona jest niby napisana właśnie takim językiem i prostym, tak, i tu się nie dzieje nic fantastycznego, z czego ja się bardzo cieszę. Jest typowo taka ludzka właśnie, jak trochę jest tej też psychologii, można powiedzieć, bo tej gry takiej psychicznej, kto pierwszy wymięknie, tak, kto kogo pokona psychiką. I jest naprawdę, no bardzo, bardzo trzyma w napięciu praktycznie do samego końca. I tak, ogólnie co tak w podsumowaniu chciałam Wam powiedzieć? No, jest to taki wyścig z czasem, ponieważ w którymś momencie ten morderca wręcz no, grozi śmiercią temu Williamowi. Czyli ten William ma świadomość, że troszeczkę naraża te swoje bliskie osoby wokół na niebezpieczeństwo, ale oczywiście oni chcą mu pomagać w tym śledztwie.
No i dosłownie jest już na samym końcu taka walka o każdą sekundę. Jest piękna taka finałowa akcja, zobaczycie gdzie i zobaczycie, na czym będzie polegała. Czyli ogólnie ona nie jest, to nie jest właśnie znowu taka książka, wiecie, sensacyjna, bo to jest bardzo tak stopniowo wszystko, ale już sama ta kulminacyjna akcja finałowa jak najbardziej jest typowo taka filmowa i się dosłownie, wiecie, jakby ktoś obgryzał paznokcie, no to by obgryzał, że co to będzie, co to będzie, jak to się skończy. I jeszcze, czy ja tu coś nie powiedziałam Wam? Myślę, że wszystko Wam powiedziałam, no, że naprawdę byłby to świetny film, jak najbardziej taki film widzę. To teraz może przejdę po te kolejne dwa tomy i po prostu Wam pokażę, jak wygląda i jaki ma tytuł tom trzeci, drugi i trzeci. I tutaj tak, tom drugi, Znalezione, nie kradzione. I jak widać, znowu mamy ten parasol, ciekawe, czy on będzie miał znaczenie, zobaczymy. I trzeci tom, Koniec warty. Tu mamy dopisek, że autor powieści Pan Mercedes i Znalezione, nie kradzione. Tak, jest nawet, że to jest tom trzeci zaznaczony, czyli jest tom trzeci, tom drugi i tom pierwszy. Tom pierwszy za mną, super, najgrubszy z tych wszystkich. No nie mogę powiedzieć, że najlepszy, bo tamtych nie czytałam, ale jest bardzo, bardzo dobra książka dla wszystkich, którzy lubią kryminały i troszeczkę w takim właśnie starszym stylu, trochę a la Agathy Christie, ale właśnie w połączeniu z Kingiem. Naprawdę no świetna, no nic nie mogę się też przyczepić. Bardzo mi się podobała. Praktycznie i dialogi, i te przemyślenia, w ogóle no styl pisania dla mnie bomba. Także powiem Wam, że ja absolutnie w tą książkę wsiąkłam, wchłonęłam ją dosyć szybko, miałam ochotę ją czytać i w ogóle mnie te jakby no jej grubość nie przerażała, wręcz się cieszyłam, że tyle tej treści będzie. Jest bardzo dużo dialogów, czyta się naprawdę szybciutko. Nie jest w stanie człowiek tego nie zrozumieć, nie ma nic zagmatwanego, poplątanego. I jeszcze jest napisana dosyć właśnie w takim stylu lekko, ale tak naprawdę tak mini, mini, dosłownie z taką szczyptą pogody ducha. Bo wiecie, tematyka jest straszna, tak? Bo wiemy, że mamy do czynienia z psycholem, który jest zdolny do wszystkiego, może zabić ogromną liczbę ludzi, trochę a la ten Osama Bin Laden, że jest zdolny naprawdę do jakiegoś ataku terrorystycznego, bo jemu jest już wszystko jedno. Jemu się tam trochę rzeczy po drodze sypie tych planów. Czujemy to jego, wiecie, napięcie rosnące, ten gniew, a właściwie detektyw miał nawet taki cel, żeby go rozjuszyć i żeby go łatwiej złapać, bo jak ktoś jest, wiecie, taki mega pewny siebie i nic mu nie jest straszne, to ciężko jest taką osobę złapać, bo nie popełni błędu, a jeżeli ta osoba, morderca jest już na taki, wiecie, tak nabuzowany w gniewie, to może gdzieś popełnić w końcu jakiś błąd. I pięknie jest to pomalutku rozwiązywane, jak oni wpadają na trop tego gościa.
No bardzo, bardzo, bardzo Wam polecam. To może już starczy, bo już widzę, że już mówię dużo. Polecam Wam serdecznie. Kolejna książka Stephena Kinga. Ostatnia chyba, jaką mówiłam, to był Instytut, też mi się podobało, ale tam były elementy fantastyki. Tutaj jest jak najbardziej czysto ludzka, zupełnie tylko kryminalna rzecz. No i Wam powiem jeszcze, że tu jest taka reklama książki, którą on też napisał, a którą ja czytałam zeszłego lata. Dziewczyna, która kochała Toma Gordona i to też było, powiem Wam, no bardzo wspaniała historia. Kojarzy mi się z urlopem, więc ją też bardzo miło wspominam. O dziewczynce 9-letniej Trishi, która gubi się w lesie, kiedy jest z mamą i z bratem i niestety musi w tym lesie sobie jakoś sama poradzić, bo ten las jest olbrzymi, w jakimś tam parku, wiecie, narodowym, typu tam w Stanach Zjednoczonych, gdzie naprawdę są olbrzymie te parki. I łatwo się pogubić i musi spędzić tam, no, dopóki jej nie odnajdą, różne i dni, i noce. I jak sobie radzi ta dziewięciolatka. Też bardzo fajnie mi się czytało tą książkę, bo bardzo klimatyczna, mimo że tylko byli bohaterką jedna dziewczyna i las. Ale powiem Wam, że też opisał to King no, w taki sposób, że trzymało w napięciu. Także serdecznie Wam polecam twórczość tego pisarza, jeśli go nie znacie, chociaż jak czytacie książki, to na pewno go znacie, bo nie wierzę, że nikt jeszcze niczego jego nie czytał. No i polecam Wam serdecznie jeszcze raz Pana Mercedesa i całą trylogię i do zobaczenia w następnym vlogu.